Ja wezmę chyba blendę jeszcze. Spójrz na mnie. Dobra, tak zostań proszę. Okej. Nina, fajnie, dobra. Lekko noga, dobra. Buzia do mnie. Pach, pach, dobra. Ręce mi się nie podobają, dłonie. Dobra, zostań tak. Jedziemy, okej. Wyżej broda. Dobra, podchodzę. Luz, opieramy się jeszcze raz. <clears throat> Nie. Troszeczkę wyjść, tam jest taka plama. Stop. Dobra. Nie, bo teraz wyglądasz jak rewolwerowiec. Dawaj. Nie widzę w ogóle rękawów tych takich. Obróć się do nas. Stań tyłem. I teraz się odwracaj. Już. A weź włosy na jedną stronę. Dobra, stop. Zostań tak, proszę. Nina, idziemy. Słuchaj, a gdybyś ty mogła tutaj jakoś tak fajnie przykucnąć na tym blacie, tak po prostu z niskiego pułapu. Poczekaj. Spójrz tam bardziej. Ale nie, teraz pozujesz. Jedziemy, wracamy. Bardzo ładnie. Fajnie. Przerwa.
Uruchamiamy to.
No, proszę. Wiesz co, nie, zastanówmy się, co ubierzemy.
No to ja bym takie ubrała po prostu.
Bo zostało nam tak, tamto pomieszczenie. Aha, motylem jestem.
Po to się robi, aby pokazać piękno rzeczy, po to, aby je sprzedać. Oraz to, żeby modelka pięknie wyglądała. Na to się składa dużo elementów. Oświetlenie, makijaż, fryzjer, także w momencie, kiedy przygotowujemy się do sesji, robimy całokształt. I oczywiście fotograf też musi wiele się postarać, aby to wszystko dobrze wyglądało.
Myślę, że każda kobieta lubi i chce wyglądać pięknie i to też jest takie... No o to chodzi w tych zdjęciach właśnie, żeby wydobyć to piękno z kobiety, żeby pozbyć się tych wszystkich zahamowań i po prostu stanąć przed kamerą i robić, i pozować jak najlepiej.
Zawsze jest tak sympatyczna atmosfera i tak mobilizująca do pracy i do ładnego wyglądu i do zdjęć, także jest bardzo sympatyczna atmosfera i bardzo przyjemnie się pracuje zarówno z panem fotografem, jak i z panią Danusią.
Nie, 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 niżej, niżej, niżej. O, czekaj, ogon ci leciał do... Dobra, ale zrobimy to tak. Próbujemy, fajnie, dobra. A tak? Bardzo proszę. Dobra, złap tego buta fajnie. Fajnie. O, super, machamy, machamy. Jedna rzecz, prośba jest tylko taka. Bardziej powinieneś być centralnie do nas tutaj. Czekaj. Dobra, okej.
Nina, Nina. Bliżej podejść Roberta, bo wiatr jest za słaby, ok? Robert, widzę cię.
Po prostu pewnego dnia to przychodzi, coś mi się spodoba, coś, jakiś kolor lub materiał, który akurat kupuję, już mam od razu w głowie pomysł i tak po prostu samo to przychodzi.
Bycie twarzą takiej firmy jak Eidos Fashion jest wyjątkowo dla kobiety takim wyróżnieniem, a szczególnie dla mnie, ponieważ bardzo długo współpracowałyśmy z Danusią i mam nadzieję, że jeszcze będziemy dalej współpracować.
Ja na co dzień też noszę ubrania pani Danusi i bardzo mi się one podobają, są niesamowicie kobiece i seksowne. <laughs>
Dana, ale może ona, nie wiem, to sobie jakoś wyżej, czy ci zależy na tym, żeby był do końca? Właśnie, bo ją tak strasznie skraca to, nie? Fajnie, bardzo fajnie. Ja jestem gotów. Okej, dzięki. Dobra. Okej. Dobra, dzięki. Wiecie co? Coś z tego dmuchania nam jakiś fota wyjdzie, także jest dobrze.
Myślę, że przede wszystkim modelka. No ona jest na zdjęciach, ona musi wyjść pięknie i wszyscy dookoła muszą dbać o to, żeby ona wyglądała pięknie w rzeczach, które fotografujemy, żeby jej twarz wyszła bardzo ładnie, żeby włosy nie odstawały, żeby pasek się dobrze układał i tak dalej. Po prostu, żeby całość, twarz modelki i strój wyglądały dobrze.
Fotograf. Czasami jest tak, że ciężko jest mi zrozumieć, o co mu chodziło, ale nie wiem, powtórzę powiedzmy i wtedy już wszystko gra.
Czasem muszę się, że tak powiem, poddać propozycjom innych, ale gdy ja wybieram modelki, wybieram raczej takie, z którymi się dobrze współpracuje.
Fajna poza i próbujemy. Zrób to jeszcze raz. Fajnie. Jedną na siebie przyświeć. O, dobra, okej, jedziemy. Jak będziesz gotowa, to daj mi znać. Bliżej kulę. Fajnie. Przyświeć sobie tą kulą na buzię. Dobra. O, bardzo ładnie. Stop. Jest dobrze. Proszę zostań tak. Ok. Zostajesz tak. Dobra, próbujemy. Za szeroko masz ręce. Zasłaniasz buzię kablem. Bardzo fajnie. I taka fajna zostań, biodra, ok. Jedziemy. Dobra, fajnie. Nie podobają mi się pachy. Tu musisz być taka finezyjna. Helena, ten kabel nie możesz mieć przy głowie. Fajnie, niżej broda, całkiem niżej. Dzięki.
Na pewno na wiosnę dużo kolorów.
Na wszystko czekam, bo wszystko jest jeszcze przed nami i wszystko jest jeszcze przed Eidosem, także cały świat stoi otworem.